Oscar to najbardziej prestiżowa i najsłynniejsza nagroda w świecie filmowym. Jest wręczana od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku przez Amerykańską Akademię Sztuki i Wiedzy Filmowej. Pełna nazwa, oficjalna nazwa nagrody brzmi Nagroda Akademii za Zasługi, natomiast określenie Oscar pojawiło się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w prasie. Twórcą i pomysłodawcą nagrody był Stanley Gibson, dyrektor studia filmowego Metro Goldwyn Mayer, natomiast twórcą statuetki rzeźbiarz z Los Angeles George Stanley. Dzięki tym osobom, pomysłodawcom, nagroda ma formę postaci, która wspiera się na dwuramiennym mieczu. Postać stoi na szpuli taśmy filmowej, waży około czterech kilogramów i mierzy trzydzieści pięć centymetrów wysokości. Jest wykonana z brytanium, czyli stopu cyny, antymonu i miedzi oraz pokryta dwudziestoczterokaratowym złotem. Co roku powstaje pięćdziesiąt takich figurek. Za produkcję odpowiada jedna z fabryk z Chicago. Produkuje pięćdziesiąt takich figurek rocznie. Koszt wyprodukowania jednej z nich waha się między czterysta a tysiąc dolarów, co jest związane z różnicą w cenie złota. Do dwa tysiące dwudziestego roku Akademia rozdała ponad trzy tysiące sto takich statuetek dla najlepszych filmów i filmowców branży. To pierwszy Oscar przyznany polskiemu filmowi fabularnemu. Jego właścicielem jest Piotr Dzięcioł, dyrektor i założyciel firmy Opus Film. Opus Film została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. To firma produkująca filmy, która powstała na miejscu największej wytwórni w powojennej Polsce, czyli Wytwórni Filmów Fabularnych w Łodzi.